Hej, ugryziłeś? Chodź. Biegaj, stary, i korzystaj. No, chrupki niezjedzone, gościu. Dobra. Te orzechy stąd muszą zniknąć. Na pewno. O, jakiś się jeszcze... Aj, aj, pękła? Nie. Chyba trzeba tu kilka tych szklanek też pochować. No. Git. Siemka. Ja. Słucham? Nie, miałem inne rzeczy, Klara. Nie miałem czasu na sprzątanie w waszym domku. Myślę, że dacie radę sami to zrobić, co? Siemson. To może światła włączymy, co? Ile tu mamy? No, już jest 10 stopni. Więc się poprawia. Jak, Władzio? Dobrze jest? No to git. Fajna kurtka, stary.
Tata, muszę to zrobić.
O, widzicie? Już się tutaj ładnie świeci i pięknie.
Działa.
Dobra. Ostatnia partia. Wszystkich dzisiaj nie zbiorę, wiadomo. To nie czas na to, ale przynajmniej część.
Dobra, jeszcze teraz drewno do domu. Na rozpałkę, żeby już się tam podsuszyło. Jedz, jedz. Biegaj i korzystaj, bo cię za godzinę zamykamy. No co, może chcecie, żeby tu odpalić od razu?
Nie wiem.
Chcecie? Tak? Czy później odpalamy? Tak?
Jak chcesz, no to możesz teraz.
Dobra, ale jeszcze my jedziemy do fryzjera, Władek. To może faktycznie później. Nie ma co. Dobra, musimy tu gościa zabezpieczyć. Proszę, Gryziu, dobry pies, mój kochany, chodź tu. Chodź tu, kochaniutki, dobry pies. Dobry pies. Jedz, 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 jedz.
Najpierw Matylda, jak to robimy?
Dobra, tu są napoje. <clears throat> Żarcie dla ugryzia nawet jest. Już nie będę z tym chodził. Trzeba się szanować.
Pomagali mi.
No, dzięki. Dajcie, ja to wezmę, bo to jest ciężkie. Po jednej, Władek. Zanoście ugryziowi, ale po jednej, dobra?
Nie, to nie jest dla ugryza, to jest do szkoły, mówiłam.
Aha.
Zostaje. Trzymaj.
Dobra. To na razie tu, bo chyba nie wszystko będziemy wyjmować, nie?
Jak coś, no to resztę zostanie w samochodzie.
W drugą stronę przód.
Jasne?
Cyk.
Ja chcę chyba napoje.
No. Bierzemy, bierzemy.
Ja jeszcze ten owocowy jest taki dobry.
Ale wiecie co? Te napoje zostawcie po jednym.
Aha.
Po jednym smaku. Bo tak to wszyscy pootwierają wszystkie i jeszcze się zmarnują, dobra? To będziemy dokładali tak sukcesywnie, ok? Aha, to zostanie, bo to jest do szkoły.
Jest kosz, Władek, zrobiłeś kosz na śmieci?
Cicho, ugryź. Dobra.
Trzeci raz będę musiała cię poprosić, Władek. Zajrzyj tutaj do szafki, może jest tu taki.
Władek, ten worek na śmieci spróbuj znaleźć.
W szafce, na dole zobacz.
No co jest, Władek, z tobą?
Co mówimy dzisiaj?
Co się stało?
Ja zapamiętałem.
A co tu za pan... Nie, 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 nie. To jest sprzęt schowany. Dobra, to chyba tu nie ma worków.
To chyba nie.
To musimy wziąć, Władek, z domu jakiś worek na śmieci.
No.
No.
Ja idę po worek.
No to chcesz, to chodź po worek, dobra. Ja się szybko umyję i lecimy zaraz do tego fryzjera, dobra?
Dobra.
Cholera.
Kurde. Dobra, Władek, szybko po tą łopatkę śmigaj. Ale to tak migiem, dobra, bo nie mamy czasu.
Ogromny tu jest.
Tu mamy maślaka, tu mamy dwa maślaki, tu mamy następnego i następnego. No trzeba by je albo teraz od razu zrywać, jeśli w ogóle coś z nimi robimy, albo je olać. Maślakami to się nikt nie chce zajmować, nie?
To zatknąłeś tego dwa także tam.
O, widzisz? Kurde, niechcący. Dobra, trudno. Tyle prawdziwków mamy, że maślaki możemy olać.
To chociaż ci pokażę jednego.
No właśnie, chodź, chodź, musimy to sprzątnąć, żebyście tutaj nie wchodzili czasem w to. Gdzie? To? A, to. To jest stara sprawa. Zasuszona sprawa. Dobra. Władziuś, ja się idę umyć, chodź, weźmiesz ten worek. Dobra, ja już mu tutaj sypnąłem chrupki, wodę też ma.
Dobra. Dobra.
Jak wrócimy, to go trzeba będzie zamknąć.
Dobra.
Co nie, co nie?
Jak nie, no to dziewczyny go zamkną.
Tak, myślę, że tak. Tutaj drewna mamy doniesione. O, poczekaj, jeszcze to zrobimy. Chodź. To już będziemy mieli z głowy. Bo to się zaraz przyda, nie? O, czekaj. Tutaj zrobimy jeszcze dobrą fotkę. O ile mi wyjdzie. Dobra. Idę to wylać, Wadziuś, i zaraz wracam.
Dobra, to ja czekam.
No okej.